Także no chyba witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii na Boćkowie. Następnie tego materiału widzę ciebie tu oglądający, pamiętaj, że jak wbijasz tutaj, zostaw coś po sobie, czyli łapeczki w górę pod dzisiejszym materiałem, subskrypcję także na kanale, ten kto subskrybuje kanał, to zostaw subskrypcję, łapeczkę w górę, bo lecimy zaraz po trzydzieści jeden tysięcy subskrypcji, także zostaw łapkę, subskrypcję na kanale, no i napisz tutaj hashtag. A hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag AMBONA, a ja ci oczywiście przypnę serduszko. No i zapomniałbym widzowie, jeżeli chcecie szwagrówkę od Pipcia, no to zapraszam szwagry Pipcia, macie link w opisie. O, czekajcie w tą stronę, o, tutaj macie grupa oficjalna, link w opisie, jak chcecie być szwagrem, no to zapraszamy, chcecie szwagrówkę od Pipcia, no to zapraszam szwagry Pipcia, link macie w opisie. Tak jeszcze raz mówię, łapeczka, subskrypcja na kanale i lecimy dur widzowie z tym dzisiejszym odcinkiem. Widzowie, co w dzisiejszym materiale? Powiem wam tak, że dawno ogólnie widzowie pisaliście też komentarze, że dawno nie było Pipcia, a ja witam bardzo serdecznie Pipcia. O, Pipciu się fajnie pan windruje.
Witam. Co ty byś se śpiewa, a ty byś stał w miejscu?
Dawaj, mów coś tam, nie?
No witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kłaniam się po same kule. Pozdrawiam wszystkich. Z tej strony Pipciu.
Witam, wi, wi, witam serdecznie.
Co jest z tobą?
Yy, bo widzowie, bo ja na poprzednim odcinku wam zadałem pyta zada zadałem wam widzowie pytanie ogólnie, czy co robimy widzowie z tą amboną, bo tak się...
Ten tako. A, pidola, wzrost. Jakie?
Bo zapytałem się, bo wiecie, stoi taka rozkrokotana, taka wiecie, taka rozpierducha, skropuszała i pisaliście widzowie, Mietek, ta dawaj to rozkropuszałą, która przewróci i no, będziesz miał na drzewo.
Pod kuchnię. Ale... Ty. Słuchaj, ale ty możesz to nawet kurwa stary mieszkać, normalnie swoje mieszkanie możesz wynająć nawet.
A jakie mieszkańcy, ty w lesie będziesz mieszkał? I pisaliście widzowie, dawaj Mietek, coś się będzie starał w temacie, weź to przewróć tą ambonę, będziesz miał drewno.
Tak.
No to ja wam powiem, że to dzisiaj robimy.
To się kurwa trzyma.
Robimy to, Pipcio, zapraszam cię tutaj.
Ale... Słuchaj, ale to kurwa kroki kurwa zdrowie ma. Trzeba było tutaj podkopać rydlem jakimś.
Ale to właśnie, że nie.
Piwo.
A weź, a weź tak, a weź tak próbuj tak pchać, tak pchać, no bo o patrz.
Malinowe. Ta spierdziczaj kurwa, jeszcze mnie człowieka zadusi dziś.
O, patrz, idzie. Mówię, to, to widzowie nie jest tak dobrze w ziemi wsadzone, wiecie co chodzi. To ogólnie, to wszystko, to, to, ziemię, to drzewo, widzowie, to wiecie, te krokwi wszystkie są wsadzone tam w ziemię, to wiecie, wszystko skropuszałe, wiecie, nie, to wszystko się przerwało już, nie?
No. A... Słuchaj, masz kurwa zgodę na to, że to twoje, twoja, twoja działka jest w lasu? Że możesz się wydzierać?
D tak, no las to jest mój.
Ale słuchaj, ale to ci potrzeba tego, czy zawadza ci to?
No, no zawadza mi to.
A czego ci się zawadza? Zawsze możesz sobie dziki strzelać, tak jak w poprzednim odcinku.
No nie, bo, bo ja tak powiedziałem, chcę to dzisiaj przewrócić. I nie interesuje mnie to.
Zawsze wracaj nawet kurwa gnój.
Bo ja powiedziałem, widzę, że chcę to przewrócić, oni mówili, że mnie tak przewraca i będziemy mieć drzewo. Bo tak nie ma drzewa już.
Ale możesz sobie, słuchaj, możesz sobie kurwa urbek zrobić. Stary przyczepy kempingowy.
A jaki R urbek zrobił? Ja tam przewracam.
<laughs> Przewracaj.
Dawaj tu, pchaj. Mówię, pchaj z tamtej strony, ja próbuję tak powoli, będę wyciągał.
Góry. Na prawo. Tylko słuchaj, tak trzeba...
O.
Czekaj, ja z drugiej strony stanę, drugie kropkę wezmę.
No to pchaj, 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 pchaj.
Bo to cztery T są. No, no idzie coś?
O, czekaj, trzeba to po, trzeba powoli tak rozbujać, o.
Ale słuchaj.
Słuchaj, od, rozbuję i tak trochę rozbuję, to może podkopię tutaj, czy nie?
O. O. Bujaj, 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 bo jest dobra waga.
Takie klinikiem odeszło. Złoto.
Dawaj, bujaj, bujaj. O.
Buję. Tak ja stanę, na, ja na nogę dam na to.
Jeszcze raz.
Nogę sobie dam na chodnik.
Czekaj, no to ja ci powiem. Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
O. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa.
Ale słuchaj, tam zahaczy tam drzewo, to się buda się rozleci, czy nie?
Dobra, chuj w to, bo da się leci. Trzy, pchaj.
Cztery.
Kurwa, jeszcze, jeszcze raz. Raz, dwa.
Tylko siły nie masz, ty masy masz. Teraz?
Dobra, trzy, teraz jebaj.
Cztery.
Kurwa, czekaj, bo mi ześlizła mi się ręka. Ała, widzowie. Ręka mi się ześlizła. Jak żeś to trzymał?
Się.
Gwoździe były tam, nie? Kurwa, cholera jasna.
Jaki gwoździe? A to drabinę czy może obciąć? Piłę?
Hmm.
Masz piłę motorową?
Ty, Pipcie, chyba to trzeba na pół, bo to drzewo mi tu przeszkadza na środku drogi.
Które?
No chyba to drzewo mi tu przeszkadza na środku drogi, nie wiem jak to, jak ja to kurwa spuszczę.
A masz, a masz w ogóle piłę? Wiem, że ty sprzedałeś piłę.
No chyba ta, chyba nie ma w domu.
O kurwa.
Dobra, czekaj, dobra, jak tam z tamtej strony troszeczkę poszło delikatnie, odbiło się, to dawaj pchamy w tą stronę.
Którą?
Raz, dwa, dobra, trzy.
Kurwa, idź z tą stronę. Trzy.
O, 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 kurwa, dobra, jest, poszła, poszła.
Je. Czekaj. Zleciło się.
O cholera jasna, widzowie, zahaczyło całą, kurwa, tutaj, całe drzewo.
Ty, może, słuchaj, może linkę trzeba było tu uwiązać jakoś, z, może i ciągnikiem wydrzeć.
Nie, to już popchamy, dawaj, ciąg tutaj, weź tutaj złap, za pod spód.
Pchamy? To to są sens pcha, pcha jeszcze zadusimy dzisiaj.
Tu, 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 tu pod spód, chodź tu. Tu chodź, tu chodź pod spód.
Gdzie?
O, tu, tak, o, ciąg, ciągniesz, ciągniesz, to ciąg.
No. Ciągnę.
Kurwa mać, o, czekaj, to czekaj!
Ale tragicznie dzisiaj. Je.
A pierdole.
Kurwa. Szczęście, że tam nikogo nie było.
No, widzowie, elegancka, widzowie, eleganckie drzewo jeszcze będzie na zimę, no patrzcie. Elegancka ambona, teraz pójdziemy, rozbierzemy, o, drzwi se wezmę do chałupy.
Ty. Słuchaj. Słuchaj. Ty, słuchaj, może, może na, dałby na, na Olixa może jako zesprzedajemy całość.
Właśnie, widzowie, ktoś jest zainteresowany, widzowie, kupnem tutaj starej ambony leśnej? Na dziku?
No właśnie. A ty byś znowu jakąś obłonę dawał, to z Biostartaku?
Da na chuj mnie, kurwa, jakaś ambona, jak tu człowieku dzików nie ma, to wszystko powymierało w dziewięćdziesiątych latach.
A co to będzie? Słuchaj, na tej błocie to to będzie? To ty zostajesz trawę normalnie i kwiatki?
No a jak? Ta tutaj będzie, tu będzie nagrobek pani Heleny Gospodarz. Bo Tadek, Tadek powiedział, że nie interesuje się swoją matką i nie będzie robił żadnego pogrzebu, widzowie, jakby co.
Tak. Właśnie. Yeah.
Więc ja, widzowie, pan Tadek powiedział tak. Słuchaj, Mietek, jeżeli ty wziąłeś nagrobek, zapłaciłeś za nagrobek, to weź to swoją moją babkę, to moją babkę kapuśkę, weź i sobie rób co z nią chcesz, możesz nawet ją spać.
Kapuśkę.
Widzowie, tak mi powiedział.
Ale to słuchaj, słuchaj, to...
Ja teraz nie wiem, trumnę będę musiał, widzowie, wziąć z niego chałupy, chyba co, co zrobić pogrzeb, nie?
Tylko słuchaj, to, to, ale to nie jest z twojej rodziny, tylko z jego rodziny, to jak ty możesz za niego pogrzeb robić?
No, on mi powiedział, tak, jeśli Mietek jesteś taki cwany i wziąłeś mój nagrobek bez mojej zgody, to to w takim razie weź sobie pochowaj moją babkę tutaj w lesie.
Jaki nagrobek?
Tak mi powiedział.
W lesie. Ale to, to takie trochę takie nierealne, takie wiesz, w lesie, kurwa, stary, co on zmarł w lesie?
Dobra.
Weź.
Dawaj, idziemy teraz tak, widzowie. Teraz kolejna, widzowie, akcja w dzisiejszym odcinku to tak, przewróciliśmy ambonę, potem ją, pot, no to tak, potem ją rozbierzemy.
I to zostawisz tak? Aha.
Yy, teraz, widzowie, bierzemy się za robotę.
No.
Tutaj mamy, widzowie, tak, wały posiewne, które dzisiaj będziemy brali. I tutaj gdzieś była jeszcze brona piątka. Gdzie jest ta brona?
Yy, słuchaj, jak, po, jak będziemy jechać, to po drodze pogadamy. Nie wiem, czy możemy... Czekaj, wersalka to jest? Siadnąć? O, jest wersalka, dobra.
Nie, dobra, zrobimy tak, Pipciu. Weź, weź od razu bronę piątki, ty skończysz pierwszy, ja potem jadę wałami i wrócisz do domu.
No.
O, zrobimy tak, masz bronę piątki, bierz tutaj, o.
Mm.
Yy, przy sześćdziesiątce stoi już.
Brony piątki. Kurwa, gdzie? Bo nie widzę na oczy dzisiaj.
Yy, teraz tak, jak ja, jak ja, pod, jak ja podczepię te kurwa tutaj te, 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 te wały posiewne, jak ja tu drzwi nie otworzę.
Po pracy jestem. Co ja mam jechać?
Czekajcie, może... No to tak, już możesz jechać tam na pole.
Czy jak?
Tam gdzie ziemniaki, wiesz chyba, które pole, nie?
Mm, tam gdzie ta trawa zrobiona była, ta?
Ja kurwa, Jezu Chryste, szyba cała poszła! Ja pierdolę.
No,
Makabra, makabra normalnie, makabra, pod wpływem alkoholu chyba. Dobra widzowie, ja to otwieram tak, otwieramy to.
ja.
Jezu Chryste, kurwa, klasa uszkodziłem, widzowie, co tu się dzisiaj dzieje?
Bo tu mało miejsca jest, weź tu gospodarkę, kurwa, rozbuduj lepszą.
Ja pierniczę, co oni dzisiaj normalnie widzą, co to się widzowie dzisiaj dzieje? Ja nie wiem.
No a słuchaj, ty my, słuchaj, my z daleka będziemy gadać, czy jak?
Tak, C B radio jest podłączone, wszystkie kable są nowe, uziemienie poprowadziłem do zatora.
To mówisz, że to pole tam, gdzie ta łąka była, ta?
Tak, jedź tam i jadę z wołami, żeby było pole przygotowane na wieziene.
Yy... A ty, ty, ty orałeś to, ta? Tym, tym dużym, tym...
Tak!
Ta?
Wszystko jest zrobione, dokładnie.
To dobra, to ja tam pojadę tam, yy, to się wybrunuje.
Dobra, biorę.
Czekaj, my tamto pole?
Kurwa, cholera jasna, zablokowałem się. Kurwa, cała klapa odleciała.
A ty kurwa tam wolno zostawiłeś te kurwa w krakach, to że ktoś zauważy?
Ta dobra, ta niech se leży, kurwa, ta nawet nikt nie zobaczy, nawet tego nikt nie widział.
No, no zauważy. Gdzie to pole jest?
Dobra, siewnik się przewrócił.
A ty właśnie pogadam z tobą, skąd ty taką maszynę masz?
No ten siewnik dostałem, ten y, Czajkowski i tego klasa i ten tego Kwardelanda tutaj na, na testy.
No. No. Chyba kurwa okradłeś, jak zawsze.
Właśnie jutro muszę oddać.
To tu kurwa nawet jeszcze dobrze nie wjechałeś.
Ja pierdolę, wyjechać nie mogę.
Eee, tu dużo nie ma, myślę, no to ciebie...
Dobra, bo jest problem, widzowie, bo ja nie wyjechać nie mogę, za mała kucia jest. Trzeba będzie drzwi obciąć chyba y, cyrkularką.
A ty będziesz to nawoził, słuchaj, ty będziesz to nawoził te ziemniaki?
Czekajcie.
Znaczy kurwa tę glebę yy, na zabronowaną.
No tak. To teraz właśnie jadę wołami.
A, wołami. To będzie, co najmniej będzie, ile procent teraz jest tutaj na tym?
Dobra. Teraz.
Yy, czy to stówka będzie pod ziemniaki?
Ja pierdolę, ja stąd nie wyjadę.
To kurwa jedź po posiłki do tatka gospodarza.
Dobra, widzowie, czekajcie, jak to widzowie teraz pojechać? Weźcie mi widzowie pomóżcie, bo nie, ja bym mógł tym siewnikiem całkiem to wycofać do tyłu, bo nie wiem co ja tam mam zrobić teraz.
A mi...
Czekajcie, tutaj.
Kurwa jakie lagi.
O. Tu. Dobra, teraz. Dobra, wyjeżdżamy. Wjechałeś w to pole już?
Ja... Co mówisz?
Wjechałeś już?
To aż człowieku już drugi przejazd jadę.
Dobra.
No to ty wiesz, stary to jest na pięć bronów, no to, to od razu całe pole bierzesz od razu.
Dobra, jadę.
Ty, a ten owiec Mietkowski będziesz kiedy kupował? Bo tam jest eleganckie pole.
Owiec to już w najbliższym czasie, widzę, będzie kupowane kolejne pole, czyli owiec. Eee, no i potem widzowie chyba pryskanie będzie, no i widzowie lecimy chyba w żniwa, myślę już, nie? Tutaj widzowie na tej serii, nie?
Bo... Bo ten, słuchaj, ten, ten co ile mi ten wie, pan Wiesiek męczy, kurwa stary, że to obiecałeś mu, że po nawozę pojedziecie, kurwa, a on do tej pory jeszcze ten czeka na odpowiedź.
A, właśnie widzowie, po nawozy będziemy musieli pojechać, też widzowie, prawda, no po nawozy, a mi nie trzeba nawozu, bo ja będę miał pryski.
Jak opryski.
Po chuj mi na włosy, jak ja do tylko pryska teraz.
Nie wiem. Ale wiesz, te brony co wieku nawet trawę jeszcze łapią. Po gnoju. To to gnój dałeś na to? A, no, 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 co?
Ta łapie ci tego? No tam, tam, tam ci się może pole zacznę stwarzać, jak będziesz jechał potem.
Wiem właśnie, ale wiem, że jak, yy, yy, słuchaj, jak masz pługi, dajesz Y, to się stwarza pole pod orkę, pod trawę, co nie?
No bo...
A jak jedziesz bronami, to czego tak samo się robi jak orka?
No to tak. No bo to, no widzisz, bo to nie jest tak zrobione jak w innej farminga, że po prostu trawa to trawa, że nie możesz zaorać, to możesz nabronować to. Bo jest taka tekstura ten zrobione. Dobra, puszczam.
To chyba, że tak. Te pałe też dobra spokój.
Patrz tu, elegancko robię wołami. Widzowie, musimy to wyrównać, bo widzicie, bo ja to będę takie, wiecie, yy, jakieś tutaj gulgoty, czy te, wiecie, te grudy, to musimy to widzowie... Yy, ty, to elegancko robi, nie? Dobra, jest mokre, dobra. Czyli na wozie, elegancko, na wozie, no, elegancko.
Jest?
Ty, ciekawe jak ja tym zajadę, czy tam się też takie coś zrobi.
A ty będziesz y, siał tego kukurydzę, czy jak?
Nie wiem. No kukurydzę będę siał, bo pszenicy przewiezie, no. Już jutro będę siał.
Jutro?
Jutro, bo muszę oddać zaraz. Jutro też.
Ty jak ty kurwa te trzydziestka pani Mietkowski kurwa, pani Mietkowski.
No to trzydziestka. No Władimirca, no bo do Władimirca można sprzedać, nie?
Trzydziestka kurwa rozkradli nami?
Za to.
No, kurwa Władimir to się nikt nie zainteresował nawet. Tym jest problem, bo bez papierów to nikt ci nie, nie kupi.
No to się bo, bo, bo nie ma papierów, kurwa. Widzowie, was, wy widzowie takie byście napaleni. Każdy widzowie z was chciał brać, a teraz nie bierzecie, bo nie ma papieru.
<laughs>
Bo się, bo nie ma papierów. A co wy chcieliście? Jak ja to wszystko na czarno bym wziął, no to to myśleliście, papiery chcieliście.
Bo, bo słuchaj, bo słuchaj, mają być nabytki nowe, ale te nabytki kurwa się doczekamy, to ja nie wiem, tylko pani Mietkowski, ty.
No nie wiem kiedy te widzowie nabytki. Jak nie kupicie Władimirca, to nie będzie nabytków. Zamykam klapę i kończę gospodarstwo. Zamykam tę budę.
Ty. Słuchaj, ja na gospo wracam.
Dobra.
I to tą bronę po, po, postawić tam, gdzie stały, czy jak?
Ta, gdzieś tam postaw. Bo ja to też kończę powoli już.
Tatka, gos tatka gospodarza nie ma, kurwa wszystko zdechło.
O, widzowie, to też widzowie elegancko robię, kończę widzowie pole. Elegancko. A potem widzowie, jak wrócimy na gospodarstwo, tam wiecie, widzowie, troszeczkę więcej z Pipciem pogadamy. Bo jeśli chodzi widzowie o sprawę o C B Radio, to widzowie te C B Radio tak nie działa, wiecie, na takie bardzo dalekie odległości.
Średnio.
One działają, widzowie, tak wam powiem, do pół kilometra. A teraz Pipcio aktualnie chyba jesteś prawie pod domem, tak?
No.
No to pod domem, no to za chwilę widzowie będzie przerywać C B Radio i będziemy musieli widzowie się niestety A R rozłączyć. I potem dopiero Pipcie będziecie słyszeć, jak dojedziemy na gospodarkę, nie?
No. Ty, słuchaj.
No.
Ty, ja na skupie te świnie, świnie bym może sprzedał, bo trochę do góry poszły.
Yy, świnie by sprzedał? Właśnie, że nie da rady sprzedać, bo nie, ma, nie mamy papierów.
No.
Ja o to właśnie gadałem na poprzednim odcinku, że nie da rady, bo nie mamy zaszczepionych, nie mamy nic zrobionego, nie da rady sprzedać.
Na lewo.
No na lewo, no to kto ci kupi? Tam nie kupi ci tam.
Kurwa, nie kupię. Tam jakieś by się znalazło, jakieś łebki albo coś.
Na, le na lewo to co najwyżej może ci sąsiad kupić tylko.
Przeszedł? Czy jak?
No tak. No ale do Masary też nie przyjmę, bo nie ma papierów i mu nie ma, rzeźnicy tego nie, nie zabiją, bo powiedzieli, że jeżeli pan nie ma zarejestrowanej, to my nie wiemy, jakie to jest w ogóle, nie, nie jest przebadane mięso. Więc nie możemy tego, tego, nie, nie zabijecie. Nie może być tak.
Dobra, widzowie, także ja to widzowie skończyłem elegancko. To mam widzowie pole zrobione, jak widzicie. Zobaczcie teraz tak, mamy tak, nawoż, nawożone to widzowie mamy tak. sto, sto procent.
Jo. Słuchaj, to jeszcze kurwa jest ten rzepek, tylko kupiliśmy, te dwa pola dostaliśmy w spadku. Nie w spadku, co ja mówię, kurwa, w dzierżawę to kupiliśmy? Czy jak? W dzierżawę chyba.
No tak.
Czy kupiliśmy? Nie pamiętam nawet.
Nie, to my mamy... O, to widzowie, to, ten, to widzowie tego, tego pola łowca, nie? Widzicie? Nawiezięte sześćdziesiąt procent, to mamy widzowie osiemdziesiąt arów, nie? To widzowie takie ogromne, powiem wam, że takie ładne pole, nie? Jak widzicie, patrzycie się na to pole, takie ładne, zadbane, nie? Zobaczcie, no jest to widzowie ogromny kawałek, nie? Bo to praktycznie prawie, prawie hektar pola, to widzowie, to już jest troszeczkę taki bebeszek, nie? Powiem wam. Dobra, widzowie.
Posłuchaj, tam na... To oglądał na bracia Polskiej Farmy, to wie tam ile to Mietkowski zebrał, bo ja tam mnie nie było na tamtym odcinku, co było z tym, co to musieli, pszenicę? Z Indorem?
Yy, no, pszenica z Indoora, to była na tamtej serii, no.
No, to tam zabrałem z jęczmienia, kurwa, ile było? dwadzieścia ton chyba. Czy piętnaście?
Yy, tam jak wrócisz na gost... No, bo to, dobra, to już tego. To potem jak pogadamy, wrócimy. Yy, ja sobie na razie, słyszysz, Pipciu, ja sobie pojadę na razie tamtędy w koło sobie pojadę, bo jadę ogólnie zobaczyć jeszcze, jak to pole tam wygląda do, pod kukurydzę, jak jest przygotowane, wiesz?
Dobra.
Dobra, także to możemy się powoli rozłączyć, mówię, bo to zaraz sygnał widzowie się straci i tego, nie? No, także Pipciu tam za chwilę będę, nie? Yy, dobra, widzowie, zobaczcie, jak to ogólnie wygląda to pole. Jak to widzowie wygląda z nawiezięciem, jak to wygląda? Uuu, widzowie, to sto procent, bo to ogólnie jak dostałem, widzowie, wiecie, ten, ten siewnik, ten czajkowski, nie? Ten czajkowski, ten, ten polski, nie? To tam goście mówił, ten Grzegorz, to żeśmy, widzowie, to przywiózł te nabytki, wiecie, nie? To na testy. No to powiedział, że tam jest, tam jest ten właśnie ten siewniczek taki z przodu, to jest podpięty, nie? To ogólnie jest, widzowie, z nawozem, nie? No to ogólnie, widzowie, ten nawóz nie będzie nam to potrzebny w sumie, bo to widzisz, sto procent nawożenia, no to widzowie, to nie będzie w ogóle nam potrzebne, nie? Eee, zobaczmy, widzowie, jak tutaj to wszystko wygląda. Jak to wygląda? O, te sto procent nawożenia. E, tutaj, widzowie, jak pamiętacie, może to był dawno, dawno, chyba z rok temu, widzowie, taki był odcinek ogólnie. Cały czas to stoi woda, widzowie, no nic nie poradzimy. E, kiedyś to była, widzowie, taka mega wtopa, w ogóle żeśmy wydarli tutaj tego. E, przyjechaliśmy tym talerzówką ścierniskową, nie wydarliśmy, widzowie, cały wał z tyłu, nie? Wyleciał, nam podpięli, po, po, podczepiliśmy pod linkę, nie? Wszystko się kurwa wyrwało i tego, nie? Potem żeśmy, widzowie, ją spawali, nie? U tatka. Ale to mówię, widzowie, to są stare dzieje, nie? Elegancko, co mamy tu, widzowie? Pszenica rośnie, e, nawożenia... O cholera jasna. Widzowie, to jest tylko trzydzieści procent. Uuu. Ja myślałem, widzowie, że sześćdziesiąt. trzydzieści procent wozu. O ho, ho. To to widzowie, trzeba będzie chyba dać nawóz. Który mamy, widzowie, teraz? Piąt, piąty środek wiosny. A tutaj, widzowie, mamy porę roku ustawioną na dziewięć. Czyli widzowie, jakbym teraz pokry... jakbym teraz dał, widzowie, nawóz.
Pod koniec tak... No tak, kurna, tak lat, no tak lat, początka lata. Ja bym dał widzowie oprysk, to nie wiem, czy to by zadziałało. Bo widzowie, nawet się nie wiedziałem, że tak mało jest nawożenia w ogóle, ale jaja, nie? Ty, bez kitu widzowie, jak to się w ogóle stało? A tutaj widzowie ile mamy? No tu mamy sześćdziesiąt, no to to raz się przyjedzie opryski i będzie po robocie, nie? Dobra, widzowie, wracam na, na gospodarkę, nie będziemy tutaj nic tego więcej szukać. Yy, a tutaj jak wygląda ten jęczmień? Co z tym jęczmieniem jest nie tak? Jęczmień też sześćdziesiąt procent. To jak widzowie to było robione, że tamto pole zostało takie postne? Kto to widzowie robi? Chyba widzowie widzowie robili, bo ja tego nie robiłem. Dobra, jedziemy, jedziemy i widzowie na tę gospodarkę. Mówię, jak tam Pipcio będzie tego, wiecie, na gospodarce, to pogadamy. Pogadamy widzowie, bo tam ogólnie będę musiał pokazać mu, że ten nagrobek jest. Musimy widzowie chyba jeszcze dzisiaj po te trumny. O kurwa, Madziak widzowie przód podnosi. Za chwilę to widzowie ośki nie urwać. Tutaj nasze widzowie pięknie tutaj dojrzewają rzepaki, za niedługo żniwa, pierwsze rzepaczane. Dwa pola rzepaku, niwa wjedzie i będzie rura, nie? Yy, I będzie ogólnie właśnie rura. Eee, dzisiaj widzowie chyba te, po te trumny będziemy musieli pojechać. Eee, trumnę widzowie musimy odebrać od pana tatka, bo mówię, on powiedział tak. No co teraz, Mietek, co teraz? No to zaraz sam weźmiesz i będziesz pochować, nie? No to kurwa widzowie, jakoś to ogarniemy, sami damy radę. Albo widzowie zrobili naprawdę pogrzeb, taki wiecie, prawdziwy ogólnie, jak pojadę do kościoła. E, do kościoła pojadę ogólnie, do księdza załatwię może, wiecie o co chodzi, nie? Może jeszcze Tadek przejdzie na oczy, nie? Mam nadzieję, bo widzowie, ja tego sam nie będę robić, nie? Wiecie, że potem nie... O, widzowie, gdzie jest Pipciu? Bo czekajcie, bo tutaj... Czekajcie, bo sześćdziesiątka stoi. sześćdziesiątka stoi bez bronami, tak? Pi A, tak, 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 widzowie, Pipciu chyba z tyłu za gospodarstwem jest chyba, nie? Tak myślę, widzowie, Pipciu jest chyba z tyłu za gospodarstwem. E, zobaczymy, gdzie jest Pipciu. Muszę, widzowie, wszystko mu to pokazać, mówię, bo naprawdę, widzowie, będziemy musieli chyba sami to zrobić. E, nagrobek wszystko, widzowie, postawić. Czekajcie, Pipciu, ktoś to pipczy. Ktoś tu, widzowie, pipczy. Gdzie, widzowie, gdzie jest Pipciu? Widzowie, czekajcie, bo ktoś tu ogólnie autem chyba zajechał. Nie, tutaj widzowie z tyłu pi- Pipciu! Halo! O cholera jasna, widzę, Pipcia nie ma. Ja widzę, Pipciu ucieka tam przez pola! Ja cholera jasna, co, czy, czemu ci... O kurwa. Widzę, tam Pipcia widzę, normalnie Pipcio biegnie tam przez pola. E, stój! Kurwa, gdzie on tam pobiegł? Co to się widzowie dzieje? Co to się dzieje? O cholera jasna, straż leśna? Lasy państwowe? O kurwa. Co to się odjebało? Witam panią.
Dobry.
Las, dobry, dobry.
Dobry. Straż Leśna, Spoćkowa, Kamila, Kowalska, z tej strony się kłania i dojechałem do pana Mietka asfalt.
No witam panią bardzo serdecznie, w czym mogę pani tutaj Janinie Ko Kowalczyk pomóc?
Pan, słyszałem pana, że pan coś piła rżnął, nie wiem, czy kurwa drzewo, czy kurwa teraz, nie wiem, co pan teraz, kurwa, bombucho leci, czy jak to szlaka z panem jest. Pan Mietek Asfalt?
Yy, no ja jestem Mietek Asfalt, no tak się proszę panią dzisiaj składa, że, że dzisiaj nic nie robiłem, mógłby to potwierdzić mój brat, ale po prostu no, uciekł przez las.
Nie, nie. Co pan kurwa w chuja leci? Jak ja wiedziałem, że jakiś kurwa człowiek biegł kurwa przez lat, kurwa, jak zdziczał kurwa na stare lata. I kurwa wziął drzewo, ciopał kurwa drzewo.
Yy, yy, no tak się składa, że to mój, mój brat był właśnie biegł przez, przez las, no przez pola, no widziałem, nie wiem, coś dzisiaj właśnie, nie wiem.
A słuchaj pani, nie przerywaj pani, ale po co on kurwa lat? Co on kurwa dziś z dziecią? Czy jak? Po co on biegł? Zaraz policja zadzwonię.
I no, proszę panią, no może się wystraszył straż leśnej, bo to możliwe tak, nie? Po prostu tak może ma.
No ja się, słuchaj pani, ja się wylegitymuję, niech se pan sprawdzi. Jadka Walska.
O kurwa, widzowie, bo to ogólnie powiem ci, że po... O kurwa, to leśniczka, to wyższy stopień już.
A jak? A co ty pan myśli, że jestem kurwa pękająca? A to czy co?
Dobra, no takie, także powtórzę pytanie, w czym mogę pomóc?
Jak pan teraz w bombucho nie leci, tylko się pana pytam, co to się stanęło w ogóle. Bo zgłoszenie dostałem, że pan coś kurwa ciął, piłą motorową.
Hmm. Yy, no piłą motorowo nic nie ciąłem, no w lesie dzisiaj nic.
Jak na wiosce kurwa mówili, że pan Mietek Asfalt jakąś piłą ciął i coś było słychać, nie wiem, jakiś hałas, nie wiem, coś tam było słychać, nie wiem, nie pamiętam, nie dogadałem się z tymi sąsiadami twoimi, bo to kurwa te jakieś tempaki są.
No to zapraszam, proszę panią tutaj, no proszę mi pokazać, gdzie ja tutaj drzewo ciąłem, skoro tutaj nawet żadnej, no żadnego tutaj przewróconego drzewa nie ma, no.
Słuchaj pani, nie dyskutuj ze mną pana, to jest pana działka czy kurwa kogo?
Tak, tak,
Pozwolenie pan ma?
tak,
Jak ma pan papiery na, ten, na tę działkę, czy nie ma pan papierów?
tak,
Gdzie pan ma? Pokaż pan.
w chałupie.
A w chałupie to kurwa ja mam nawet kurwa tego yy, yy, namiota, namiot nawet kurwa dżungli.
Ale, ale, no, ale proszę, zapraszam tutaj. Proszę mi pokazać, gdzie to jest jakieś obcięte drzewo, skoro tutaj nic nie ma obciętego. Pan, pan nie zobaczy. O, o.
Ale słuchaj pani, nie dyskutuj to ze mną, to jest yy, ja ze leśnictwem jestem, jestem związana i ja się tu zajmuję tymi wszystkimi działkami, wiesz, że zwierzętami i drzewem, jak ktoś nie ma sagnaty albo coś.
No dobra, no to ja mówię, ja dzisiaj nie zaciąłem.
Słuchaj, słuchaj, ja na kontrolę przyjechałem sprawdzić, nie, że pana podejrzewam, że pan coś tam zrobił na tej, na tej działce albo coś, ale nie wiem właśnie.
Eee, no to panie zobaczy, no tutaj ogólnie nic nie.
Ale słuchaj, panie, pan se kurwa dzisiaj żarty robi, jak to jest wy, wy, że wyżeryte kurwa ten, błoto kurwa szlak, kurwa, to to pan kurwa tutaj robił, kurwa, kurwa trupa, kurwa chowów, czy to do szlaka?
No bonę sobie przewróciłem, no witam serdecznie.
Co pan kurwa teraz sam ze mną za żarty kurwa robi? Co to kurwa za AMBONA stoi kurwa? Na planie kurwa AMBONA była?
Co, co ja, no, no ambonę że przewróciłem.
A panie, to się kurwa nie ścina, to się, się kurwa zgłasza do leśniczego. Szefa, a nie kurwa ścinasz pan bez zgody? Panie kurwa, co kurwa pan pauszalą stary lata? Jak pan kurwa myśli?
Co, i co teraz?
Kurwa panie, my się nie dogadamy, chyba pana do kabarety kurwa, udajemy i jedziemy kurwa na ten, do firmy leśnictwa.
No to dobra, jakiś mandat dostanę?
A panie, to kurwa pan mandat dostanie pięćset złotych kurwa, na stare lata.
Jo! Dobra, to ja jadę, to ja jadę, proszę mnie tutaj zapakować, ja mam siadać.
Z tyłu na p***.
Dobra, siadam. Proszę otworzyć mi gabarynę. Ja, gdzie mam siadać? Na z tyłu? No to dobra, no to siadamy z tyłu, no to w takim razie wsiadamy. Dobra, cyk, elegancko, wsiadamy. Proszę zamknąć klapę, bo ja ci, ja tutaj z otwartą klapą nie będę jechał, nie?
Proszę. Słuchaj, panie Mietku, a dowód, bo pan jedzie do, do firmy.
No to to jadę, no i co z tego, że jadę, no i co trzeba?
No dowód pan ma czy nie ma, kurwa, pan w...
No mam, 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 no i deryguj, bo kapuśko rozdarta.
Panie, ja się lepiej panu kurwa mandat policji, pan sobie jeszcze drugie pięćset złotych zapłacić?
No to dobra, ale ja mam wszystkie papiery na tę działkę i co to wszystko stoi, czy ambony, czy nie ambony, wszystko jest na mnie, więc mogę sobie obcinać. Proszę zamykać klapę, jedziemy.
Dobra.
No. Także widzowie, powiem wam tak, no przykra sytuacja, ogólnie Pipciowi udało się uciec gdzieś tam, wiecie, pogonią, widzieli, ta przez pola przesadzić pogonią ogólnie. Uciekł, bo jest tchórzem, nie wiem, spieprzył gdzieś. Ja widzowie niestety, ale prawdopodobnie jadę gdzieś tu do siedziby tego leśnictwa ca całego. Eee, ogólnie dostanę widzowie pięćset złotych mandatu za rozwalenie ambony ogólnie, ale to moja miedza była, dlaczego nie wiem. Eee, także widzowie, zostawcie tutaj łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem, jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, to zachęcam zostawienia tutaj właśnie subskrypcję na kanale. Dzisiaj z odcinka byłoby to na tyle, także trzymajcie się do kolejnego odcinka i nara!